Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Pocisq, witam was, tak, dokładnie, w Drakensangu, witam, dawno nie było odcineczka, to dlatego, że miałem nawał pracy, no trudno, tyle, mam nadzieję, że mi wybaczycie. Mm. Wczoraj miałem urodziny, miałem wczoraj wrzucić odcinki, ale również pokrzyżowały mi się plany, także jestem dzisiaj, mam dla was y, nowe wiadomości, yy, nowe wiadomości, dużo informacji, także zaczniemy od samego początku. Jeśli tęskniliście, no to zostawcie kciuka do góry, zasubskrybuj kanał, jeśli tego nie robisz i posłuchaj mnie uważnie. Yy, w celu takim, że bractwo, które było założone przez Alona, w którym byłem, upadło, tak? Zostało tam w ogóle mało ludzi grało, zostało ich niewielu, mały bonus do expa, dlatego postanowiłem założyć własne bractwo, tak. Jak widzicie, P L YouTube kropka P L. Taka tam sobie nazwa. Ktoś tam jeszcze widz, który teraz jest teraz w tym bractwie, podsunął mi pomysł i tak dalej. I jakoś tak to teraz wyszło. Yy... Tak, jeśli chcecie dołączyć, no to piszcie w komentarzach. Yy, po prostu o to chodzi, żeby było dużo ludzi yy, aktywnych i jak najwięcej, czyli pięćdziesiąt, żeby był jak największy bonus do expa. I tyle, tak, prawda? Co się zmieniło od ostatniego razu? Jak widzicie, nabiłem czterdziesty trzeci poziom. Zakupiłem sobie nawet przed chwilą mroczne monety. A to dlaczego? Bo będziemy... Zrobimy sobie opening. Tak, chcę wierzchowca, bo tak się męczę na tym swoim. Mam nadzieję, że się uda. Kupujemy szczęśliwy rumak. Pakiet. I mam nadzieję, że poleci nam szybki. No bo jak nie, no to będzie kicha, nie? I tyle. Yy, yy, tutaj piszą mi. Yy, dobra, już cię dodaję. Mm. Dobra, wybaczcie mi. Otwieramy, co? No co, nie będziemy się pierdzielić. Nie, tęczowy, co za shit. Nie, dlaczego? To jest również wolny wierzchowiec, chciałem szybkiego, rany. Dobra, nieważne. Nie wiem, co, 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 co my zrobimy jeszcze z tymi mrocznymi monetami. Myślę, że zmarnujemy je u Gnoba. Tam te szczęśliwe sfery są. A co? Kurde. Trzeba od czasu do czasu. Patrzę, promocja jest na te, na mroczne monety. Mówię, a tam na PayPalu zostało parę groszy, no to sobie tam dokupię, nie? Co to, co to jest?
Kary, wierzchowiec. To beznadzieja. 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 To też beznadzieja. O, tu są smoki, no nie? Ale to smoków to ja nie chcę. Legendarne te też nie chcę. To sobie chyba kupimy raz. Białego tygrysa to jest, no nie? Kostium. Kostiumy są mi niepotrzebne. Testu, rozbijania. No, to są te śmieszne. Sfera kostiumu demona. Sfera mrocznej harpii. Co to jest? A, można to mroczną harpię. Sfera mrocznej nietoperza goblina. Zafarbowań. To w sumie do dupy są te. Ale dobra, otworzymy sobie. No, oczywiście dostaliśmy drakeny, nic nowego. Nie wiem, czy warto pieniądze na to mroczne monety wydawać. Ile to kosztuje? To jest to, nie? Nie. To białego tygrysa. pięćset. Dobra, kupimy sobie jeszcze jedną. A te dwa trzysta zostawimy na, na, na inne potrzebne rzeczy. No i dobra. Tyle, tak? Gówno nam poleciało jak zwykle z moim szczęściem. O matko. Poczekajcie, zobaczę chociaż sobie tego wierzchowca. No wsiadaj na niego. Yy, o ma rany, on jest... No, wyglądem nie jest piękny. Jakby to jeszcze był szybki, ale to jest tak jak mój kasztan. Rany. Dobra, no teraz kasztan mi nie jest potrzebny do wywalenia. A on kosztuje coś? O nie! Wyrzuciłem go, miałem zobaczyć, coś kosztuje w sklepie. Dobra, trudno. No to tak, tak jak na, y, podsumowanie odcineczka, taki krótki dzisiaj, bo dzisiaj też mam jeszcze tam parę spraw do załatwienia i dlatego. Bractwo, głównie bractwo, zapraszam was. W komentarzu możecie pisać na grze, wszędzie, gdzie mnie spotkacie, gdzie macie dostęp do mnie. Mm. Piszcie, ja będę dodawał.
Też trzeba ogarnąć, żeby wspólnie grę, będziemy grać. A właśnie propos wspólnej gry z widzami, z widzami na tanku, na mojej drugiej postaci, no to prawdopodobnie czwartek, piątek będę jeszcze informował. Godzina też pewnie tak godzina siedemnasta, jak było to ostatnio. Ostatnio się nie udało. Znaczy przedostatnio, bo ostatnio się nie udało. Znaczy w poprzednim tygodniu się nie udało. Tak wyszło, nawał robotki. I tyle, tak? Mm. Bractwo, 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 jeszcze raz. Widzicie, żyję, mam czterdziesty trzeci poziom. Macie jeszcze sobie statystyki, bo tam nie wiem, czy pokazałem na długo. Jak chcecie zobaczyć, co tam się zmieniło, czy nie. I tyle. Mm. Opening trzeba zrobić z Drakenów, czyli ta szczęśliwa sfera ciemności, tylko pewnie na pięćdziesiątym poziomie. Powiedzcie mi. Bo tak mi się wydaje, bo to są części setu, nie? Kiedyś były nawet. Yy... I tyle. Dobra, tyle. Ja uciekam. Widzimy się niebawem w kolejnych odcineczkach. Także trzymajcie się. Do zobaczenia. Do usłyszenia. Hej.